Tuż przed wojną. Już na kilka tygodni przed wojną zatrzymano na granicy śląskiej obok miejscowości Karol Emanuel przekradających się kilkunastu dywersantów z zakordonowego Freikorpusu, złożonego z polskich obywateli. Nieśli oni wielkie plecaki naładowane rewolwerami i amunicją. Padł wówczas pierwszy trup. Poległ dywersant Nowak z Chorzowa. Jak donosiły po inwazji pisma niemieckie, odbyła się wielka uroczystość ekshumacji jego zwłok i przeniesienia do Chorzowa. Ale taki wypadek był zgoła wyjątkowy. Przepisy o małym ruchu granicznym umożliwiały omal bezkarną kontrabandę. Na granicy stał jeden strażnik na 3-4 kilometry. Śląsk zostaje zalany bronią niemiecką. W kilka dni po zajściu pod Karolem Emanuelem policjant prowadził dywersanta, u którego znaleziono skład broni. Minęła go grupa mężczyzn z grzecznym pozdrowieniem. Następnie jeden z tej grupy, niejaki Kaleta, odwrócił się i strzelił policjantowi w tył głowy. To był znowuż pierwszy trup z naszej strony. Kiedy aresztowano Kaletę, Niemcy podnoszą niebywały gwałt. Pisma niemieckie roją się od opisów, jak to zezwierzęceni Polacy wyrzucili Kaletową z małymi dziećmi z pierwszego piętra na bruk. Zaalarmowani korespondenci amerykańscy, którzy przyjechali na Śląsk, mają możliwość oglądania idyllicznego obrazka. Kaletową w ogródku otoczoną dziećmi. Władze polskie nie dają się zastraszyć krzykami i biorą się ostro do likwidacji. Zostaje aresztowany przywódca inżynier Wiesner, senator w poprzednim Sejmie z mianowania prezydenta. Wiadomo było, że przewoził osobiście broń. Powołany przez prezydenta do ostatniego senatu, Wambek, Przychwycony został, jak przewoził ze swoją córką broń automatyczną. A przecież, kiedy powoływano Wambeka na miejsce Wiesnera, Niemcy podnosili gwałt, że lojalna Jungdeutsche Partei zostaje pozbawiona przedstawicielstwa. Lansowano w społeczeństwo polskie wiadomości, że Niemcy bojkotują Wambeka jako sprzedawczyka. Jak widzimy, komedia rozwijała się według napisanego w Berchtesgaden scenariusza. Poza tymi nazwiskami okazowymi stał w Bydgoszczy podporucznik rezerwy wojsk polskich Gersdorf, Geschäftsleiter Deutsche Vereinigung in Polen, kierownik wywiadu i dywersji na Polskę, organizator powstania niemieckiego w Bydgoszczy. Zdaje się jednak, że Niemcy poprzestać musieli na własnej, co prawda sprężystej organizacji, ale w zdrowe społeczeństwo polskie wniknąć nie mogli, jak to miało miejsce w innych krajach, które podminowali. Przynajmniej w Polsce, po ich wejściu, nie okazały się po ich stronie nazwiska żadnych Polaków będących w niemieckiej służbie. Zresztą nasz wywiad nie spał. Szpiedzy, technik fortyfikacji na Śląsku oraz naczelny geometra zarządu dóbr księcia Pszczyńskiego zostali rozstrzelani w Toruniu. W ostatnich tygodniach przed wojną już ta robota niemiecka musi wychodzić z ukrycia, musi rozlewać się masowo. Bojówkarze niemieccy prowokują bójki po knajpach, które następnie są rozgłaszane przez prasę niemiecką jako terror Polski. Równocześnie na teren Polski poczyna napływać broń w coraz większych ilościach. Do właściciela knajpy w Czerwionce zwrócili się jacyś po polsku mówiący ludzie, wynajmując skład na towary. Knajpiarza tknęła wysoka suma, którą mu za to zaofiarowano, więc kiedy złożono pierwszą partię towaru, postanowił zajrzeć do skrzyni. Okazało się, że podejrzenia jego były niesłuszne. Skrzynie zawierały znane w Polsce konserwy, pudliszki i dużą ilość aparatów radiowych. Obawiając się jednak, że aparaty pochodzą ze szmuglu, restaurator dał znać do policji. Po zbadaniu okazało się, że pod postacią konserw sprokurowano materiały wybuchowe. Wystarczało wygnieść krążek w denku i wstawić lont. Pamiętamy liczne wybuchy w szkołach i lokalach niemieckich w ostatnim miesiącu przed wojną, które były roztrąbione przez Niemców na cały świat. To właśnie po to były potrzebne owe pudliszki.
Aparaty radiowe były idealnie proste, bezantenowe, o uproszczonej skali. Potrzebną falę łapało się jednym pokręceniem. Najwyraźniej były przeznaczone dla rozsiania w terenie, aby stworzyć szybki i bezpośredni kontakt, ale na razie nie wiadomo było nic bliżej. Teraz odkrycia tego rodzaju mnożyły się. W jednej ze wsi zgłosił się do policji kowal z tym, że obstalowano u niego 12 jakichś dziwacznych klamer, których użytku zamawiający nie umiał jasno wytłumaczyć. Wezwani fachowcy rozeznali, że mają to być klamry dla wykolejania pociągów. Klamry te były zaopatrzone w tak zwaną piętę, która powodowała wybuch, skoro ją nadusiło koło lokomotywy. Kiedy wywiadowcy dyskretnie udali się za dającymi obstalunek, wykryto skład broni automatycznej. Teraz więc sypnęły się rewizje. Wykrywano nowe zapasy pudliszek i broni. Wykryto 5 waliz typu jak ta, która rozwaliła dworzec w Tarnowie. Na Pomorzu aresztowano 300, na Śląsku 500 dywersantów. Popłoch padł na Niemców. Chowali broń pod węglem, po stodołach. Na tydzień przed wojną wykryto 80 rewolwerów automatycznych pod stopniami ołtarza kościoła ewangelickiego w Siemianowicach. Umieścił je tam kościelny za wiedzą pastora. Sojusznicy z naciskiem interweniują, aby nie drażnić Niemców. Ma miejsce dramatyczna rozmowa telefoniczna Becka z Grażyńskim. Na 1500 aresztowanych pozwalają zatrzymać tylko 50. Akta są jeszcze nierozpatrzone, trzeba więc puścić pierwszych lepszych. Można sobie wyobrazić, co się działo w duszach organów odpowiedzialnych za bezpieczeństwo Śląska. Obaj zdrajcy, Wambek i Wisner, są wypuszczeni mimo oczywistych dowodów winy. Ale robota niemiecka jest rozbita. Poza Tarnowem nie eksplodowała ani jedna waliza. Nie eksplodowały ani jedne pudliszki. Nie założono ani jednej klamry wybuchowej na tory. Jeden jedyny zamach na tunel na stacji Tunel w Kieleckim zlikwidowano. Po polach i zagajach, po ustronnych zaciszach za hałdami znajduje teraz policja pełno wyrzuconej broni. To wystraszona Niemczyzna czyści swe domy.
Dywersja wewnątrz była zduszona. Plany opanowania Polski od wewnątrz zawiodły. Stąd może taka zawziętość i żal do Polski o rozstrzelanych dywersantów, których zresztą zaczęto rozstrzeliwać jedynie po wybuchu wojny, kiedy ich ujmowano z bronią w ręku. Ale z zewnątrz już przed wojną przybywają coraz nowe grupy. Grupa dywersantów przybyła do Katowic i wysadziła szkoły niemieckie przy ulicy Młyńskiej i ulicy Stawowej. Gazety niemieckie rozdarły szaty. Teraz, kiedy się spogląda wstecz w te dni, uderza posunięta do ostatecznych granic obłuda. Z jednej strony pcha się do Polski zabójców, dynamitardów, prowokatorów. Z drugiej nie ustają krzyki konsulów generalnych niemieckich. Meldekego z Katowic, Waltera z Poznania, Grafa z Torunia, Seelosa z Lwowa, Damerała z Cieszyna. Ci, których autami z chorągiewką konsulacką wożono broń, jak stwierdzono z autem konsula Meldekego, konsula Damerała, zgrywają się na dobrych pasterzy osłaniających bezbronnymi ramionami swoje owieczki, na które dybie stado polskich wilków. Przecież ich szef, ambasador Moltke, ma czelność przyjść w połowie lipca do ambasadora Szembeka i nazwać wojewodę Grażyńskiego grabarzem przyjaźni polsko-niemieckiej. Hitler, przeczytawszy w dniu 26 sierpnia 1939 roku list prezydenta Francji, który mu wręczył Coulondre, ambasador francuski w Berlinie, oddawszy hołd aux nobles pensées occidentales, cytuję z raportu Coulondre'a wysłanego o 0:15 dnia 27 sierpnia i otrzymanego o 4:30 nad ranem tejże nocy. Prosił ambasadora, aby Francja zrozumiała, że żaden kraj mający poczucie honoru nie mógłby tolerować polskich prowokacji. Francja, będąc na miejscu Niemiec, już dawno by wypowiedziała wojnę. W gruncie rzeczy wojna postanowiona została ostatecznie od dnia 23 sierpnia, to znaczy od chwili podpisania paktu sowiecko-niemieckiego. Hitler chciał wojny przez cały czas, ale zdecydował się na nią dopiero wówczas, kiedy zapewnił sobie pomoc Stalina.
W ostatnie dni przed wojną, kiedy w Warszawie do końca się łudzono, że wojny nie będzie, na pograniczu nie mógł się łudzić nikt. W dzień demonstracje tłumów gromadzących się po niemieckiej stronie granicy, w nocy strzelaniny, puszczanie kul świetlnych, wojna. Na kilka dni przed 1 września radiostacja gliwicka raz po raz nadaje tajemnicze komunikaty, jak na przykład Doktor X soll seine Arbeit machen und dann sich melden. Doktorowie X, Y i Z nie wypełnili w większości swych skrytobójczych zadań. Z walizkami tarnowskimi, z puszkami pudliszek, z klamrami mającymi wysadzać pociągi, powędrowali do więzień i wielu z nich ziemię teraz gryzie. O co propaganda niemiecka wnosi niebywały lament. Należy uderzyć wprost. Zaczyna się to już na tydzień przed wojną. Na posterunku policyjnym na stacji w Makoszowach znajduje się dwóch policjantów i strażnik graniczny, kapral rezerwy. Ze strony niemieckiej aż do samego toru polskiego przylegają mury kopalni Delbrück. Kilkudziesięciu dywersantów niemieckich musiało tylko przesadzić tor i już opanowali stację. Postrzelili kolejarza, postrzelili kaprala, którego przewlekli przez granicę. Nadbiegł z pobliża patrol polski. Rozpędził dywersantów. Krwawa smuga na torze wskazywała, że tamtędy wleczono rannego kaprala. Radio niemieckie wystąpiło ze wściekłym atakiem na Polskę, która rozzuchwalona gwarancją angielską nasyła bandy zbrojne na teren Rzeszy pragnącej pokoju. Rzecz charakterystyczna jednak. Biała księga niemiecka, która jest księgą kilkuset stronicowego pieniactwa, która reprodukuje skargi swoich konsulów na to, kiedy ktokolwiek na całym terytorium państwa skrzywił się na Niemca, w tej sprawie milczy. Nie zdecydowano się podtrzymać zbyt wyraźnie załganej tezy. W 24 godziny po napadzie na Makoszowy na innym odcinku granicznym zabito policjanta oraz porwano i przewleczono do Niemiec strażnika granicznego.
Wojskiem się wciąż nie obsadza granicy, aby nie dać Niemcom powodów do oskarżeń. Jedynie do śląskiej policji przyjmuje się 500 kandydatów oraz 300 policjantów przysyła policja państwowa. Na parę dni przed wybuchem wojny obie strony zatarasowują wszystkie drogi. Na tydzień przed 1 września już Niemcy nie pozwalają robotnikom z Polski wrócić na noc do domu. Dywersant, student Uniwersytetu Wrocławskiego, zeznaje przy badaniu, że hasłem wybuchu ma być odegrany wyznaczonego dnia o godzinie 8 wieczorem Deutsch Meister Marsch. A więc wiadomo, po co były rozdawane odbiorniki.